Cześć wszystkim, z tej strony Michał, witajcie na kanale Klocki z Zapałem. Dzisiaj pokażę Wam, jak wygląda Halloween w Zapałowicach. Dzisiejszy odcinek postanowiłem nagrać wieczorem, tak aby jeszcze bardziej poczuć klimat Halloween, dlatego jest tutaj ciemniej niż zawsze. Jest też mniej mieszkańców, ale to wynika z tego, że większość z nich wróciła już do domu z pracy czy z innych zajęć, które mieli w ciągu dnia. Ja przygotowałem kilka elementów, zarówno figurek, jak i dekoracji, specjalnie właśnie z okazji Halloween, więc może teraz przejdziemy do nich, aby je omówić, a potem wrócimy do miasta, aby je udekorować. Co prawda nie ma tego za dużo, ale idea była taka, aby nie domawiać nowych klocków i po prostu użyć tego, co uda mi się znaleźć w moich zasobach. Tak jak tutaj widzicie, mam cztery dynie, pięć trupich czaszek, trzy całe szkielety, trzy pająki i trochę sieci. I tak naprawdę to musi mi wystarczyć, aby udekorować wszystkie kamienice. To ruszamy do dekorowania.
To już wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie. Dajcie znać w komentarzach, za co Wy przebralibyście się na Halloween. Pamiętajcie też o łapce w górze, jeżeli podobał Wam się ten film i o subskrypcji z dzwoneczkiem, tak abyście byli na bieżąco. I do zobaczenia w kolejnym odcinku.